Do hotelu Mandarines tu pod górą, ale była droga asfaltowa, skończyła się i taki dwa słupki są, że można tylko wejść samochodem, nie można przyjechać. Na mapie jest dalej droga, a ta droga wygląda tak. O tak, ało. Tak, tamuj i tamuj. <laughs> No, ale dobrze, że zapytałem się amigos po moim hiszpańskim i derecha, że tam przy czerwonych kwiatach derecha, czyli na prawo. No i się dogadałem. Jak ja to się świetnie dogaduję. Nie znając języka, znając cztery słowa na krzyż, dogaduję się wyśmienicie. La Bella Helene, Bella Helena, co to znaczy, nie wiem, ale pewnie jakaś piękna Helena. Albo duża, a może gruba. Tego nie wiem. Limitate de area protegida. No tam już jest dżungla, to po lewej stronie jest dżungla, po prawej nie ma dżungli. No, ale ten. Ale jest ciekawie. Pozdrawiam.